Witamy serdecznie. Trzech aniołów głosimy. Ksiądz na horyzoncie. 5 listopada.
Ale braciszku, nie lękaj się, Chrystus cię widzi, słońce, pasterz Emanuel, jeden ojciec z nieba.
Tak wierzysz w Boga?
Katolicy. Katolicy katują.
To jest otwarte?
Psychicznie i fizycznie. Takich ksiądz nauczył.
Stasiu z Olżychem, ja uciekam pięknie. Chcieliśmy dać odpowiedź księdzu, bo oni zapraszają na kolędę księża. A ja tam już... No, nie mieszać się. Spokojnie, ona tamta niech już. Masz. No, to jest odpowiedź księdza z tej parafii. Parafianin, ciemny, zacofany człowiek, ale Chrystus daje nam mądrość. Łukasza 21 od 11 do 28. Głowa do góry. Chrystus daje mądrość, żeby zamknąć usta księdzom, bo oni mają faryzejską mądrość, obłudę. Cwaniactwo, węże, plemię żmijowe, pobielane nagrobki. Mateusz 23 rozdział. Świadki Jehowy też są faryzeusze, udają pobożnych i udawaną miłość. I tu jest odpowiedź. Są wersety, że księdzom dziękujemy Ezechiela.
Podstawie Słowa Bożego.
Tak, i poczytajcie Efezjan 4:5, to jest jedna wiara, nie religia, nie mamy tradycji, mamy prawdę i w duchu prawdy Jana 4 rozdział 14 do 24. Na każdym miejscu Chrystus, Jego duch wszędzie wejdzie, a ciemności ustąpią, bo iskra idzie i ogień będzie prawdy. Hebrajczyków 12 rozdział 22 do 29. Chrystus jest ogniem, który daje życie, ale na pustyni jak nie macie wody, to można umrzeć. Zostawcie te złoto, bo złoto nie najecie się, nie napijecie złotem. Judaszowe srebrniki wyrzućcie i wyjdźcie z niego, ludu mój, objawienie 18:4, bo objawienie 18:5, grzechy narosły bezprawia aż do nieba i ta mafia synagoga szatana 1700 lat istnienia właśnie sprzedała dusze ludzkie i morduje kłamstwem i tak samo jak Jana 8:44. Naród wybrany jako dzieci z diabła są, że są, no, mają ojca diabła. Chrystus powiedział do narodu wybranego, do miliona Żydów, którzy mieli być czystym Izraelem, czystych serc i umysłów, jako owce, co zginęły z domu Izraela. Chrystus taki szuka. Przez nas, jako aniołów. I my przekazujemy prawdę za darmo, żeby ta prawda łączyła nas w jednego pasterza, który tu miał, nauczał. Nie miał budowli jak sali królestwa czy takich świątyń. Powiedział, że Bóg nie mieszka w świątyni ręką zbudowanej. Dzieje apostolskie 7 rozdział 52, 3, Dzieje apostolskie 17 rozdział.
24 do 34. Czas niewiedzy się kończy. Przyjmijcie wiedzę, prawdę o poznaniu prawdziwym Chrystusie, który daje życie. Poznanie prawdziwego Chrystusa. Połączenie w duchu prawdy Jana 14, 17 do 20. Czyni was synami i córkami. 2 Koryntian 6 rozdział od 1 do 18. Chrystus jest Bogiem wszechmogącym. Wszechmogącym. Apostoł Paweł tylko Chrystusa znał. Nie znał Trójcy Przenajświętszej Jehowy, nie znał i Covida nie znał. A mówi, co ma wspólnego Balaam? Właśnie z Chrystusem, nieczystego, czyli kłamliwych nauk się nie dotykajcie. Witaj, bracie.
Pan. Wspólnego Pan z królem.
Tą kolejną przesadzają, a Chrystus ma prawo. Jest królem i Chrystus ma prawo. To prawo nas wychowuje.
Weź to, bo ja to wyrzucę tak i tak.
No dobrze, dzięki za szczerość, żeby się nie znało. Wszedł tam? Wszedł?
Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała. Chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć
Zbyszek poszedł do księdza. Głosi mu przy ołtarzu. A tu aniołki, pełny kościół aniołków, dzieci.
Chwała, niech będzie chwała.
Wyjdź.
Tam Zbyszek jest. Zbyszek.
Wyjdź.
Mateusz. Chodź.
No, idziemy.
Mateusz, nawróć się do żywego Chrystusa Króla Emanuela, wiesz? On już przyszedł. Bo tradycję zostaw, bo tradycję zostaw Słowo Boże. On jest żywym Bogiem, zobacz, umrzał na trawie, teraz jest królem. Ojcem, jedynym ojcem. Jarosław Międzygrodzki musi się nawrócić, bo cię oszukał. A ja ci wybaczam, Mateusz, jesteś aniołem.
No. A jaki to był ksiądz?
Jarosław Międzygrodzki, ten co właśnie mówił.
Jarosław. A, to ona.
No. Nawracaj aniołów, Mateusz, na
Zobacz, ile aniołów tam jest w kościele.
jesteś aniołem, błogosławiony. Trzech aniołów cię błogosławi.
My tylko dzieci tam.
Dzieci są aniołkami, należy Królestwo Boże. Ja się nie stajcie jak małe dzieci. Jak będziemy wygłosić?
Nie wejdziecie do Królestwa Bożego.
Nie rozmawiali z Jarosławem?
No.
No,
On mówi, że po mszy będzie rozmawiał, chce rozmawiać.
no to o której mamy przyjść?
No nie wiem, o po mszy.
Ale
No dobra, to postoimy tam i przyjdziemy.
On powiedział.
żeby się ciebie pozbyć. <laughs> No to powiedział, ale zobaczymy.
No, ale nie, no przyjdziemy, jak się skończy msza.
No.
Jak tam jest godzina siódma, ósma, dziewiąta.
Zobaczymy, czy...
On mnie prosił, błagał, żebym wyszedł z kościoła.
No to się...
On mnie prosił, błagał.
No, za 10 skończy się za 10 minut.
Tak?
No dobrze, spokojnie wszedłeś i tak dalej.
No.
Bez krzyku, ale dzieci anioły jak to normalnie.
Duże świadectwo, aniołki. No, na świadectwo głosimy, że Chrystus przyszedł poprzez swoich uczni, synów, córki i przekazujemy Jego prawdę, Jego słowo, Jego miłość, sprawiedliwość.
Iskra będzie kiedyś ogniem, a ogień daje życie i też zabiera, bo słońce daje życie, na pustyni może zabrać. Wszędzie musi być równowaga. Jedzenie daje życie i można się obżarstwo z grzechem. Tak katolicy wiedzą o tym. Czyli z obżarstwa można umrzeć.
Też
A głodówki leczą, czyli z umiarem wszystko, bo Chrystus wszystko widzi, jest królem, wodzem, jedynym ojcem. Ojcze nasz, który jest w niebie. Ojcze nasz, On jest w niebie, On żyje, przychodzi w duchu i prawdzie, w naszych czystych sercach. Mateusz 5, 8. Dla czystych serc zobaczą, ujrzą Boga w sercu, w sumieniu, w umyśle.
błogosławimy. Tramwaje śląskie.